Czy wasi klienci są sfrustrowani niekończącą się pętlą wyborów menu infolinii podczas próby dotarcia do odpowiedniego personelu lub informacji? Tak właśnie dzieje się z tradycyjnymi systemami IVR. Infolinie z wyborem tonowym wymagają poruszania się po drzewie menu, a jeśli klient wybierze niewłaściwą ścieżkę, będzie musiał zacząć wszystko od nowa. Tradycyjne systemy IVR infolinii wymagają również wysłuchania długiej listy pytań, zanim klient będzie mógł skontaktować się z personelem działu obsługi klienta. A jeśli klient ma wiele pytań, oznacza to więcej menu i więcej czekania. Na przykład, aby złożyć zamówienie, klient musi porozmawiać z konsultantem, ponieważ w tradycyjnych infoliniach z IVR-em brakuje rozpoznawania mowy. Dzięki konwersacyjnemu systemowi IVR Twój klient nie musi wybierać z dostępnych opcji menu. Może uzyskać ukierunkowane informacje, po prostu mówiąc, co go interesuje. System rozpoznaje intencje rozmówcy, przekazuje oczekiwane informacje lub łączy z odpowiednim konsultantem, dzięki czemu proces obsługi telefonicznej przebiega kompetentnie i sprawnie. Co więcej, konwersacyjny IVR pozwala na rozbudowę o nieograniczoną liczbę odpowiedzi dostępnych już przy pierwszym pytaniu, dając klientom szybki i łatwy dostęp do bazy wiedzy. Konwersacyjny IVR uwalnia również konsultantów od rutynowych zadań, takich jak przyjmowanie zamówień i odpowiadanie na najczęściej zadawane pytania, umożliwiając im skupienie się na bardziej złożonych zagadnieniach i zapewnieniu wyższego poziomu obsługi klienta. Jeśli więc chcesz zapewnić lepszą obsługę klienta i zmniejszyć frustrację klientów, rozważ wdrożenie konwersacyjnego IVR. Konwersacyjny system IVR skróci czas obsługi telefonicznej, zwiększy satysfakcję klientów oraz usprawni pracę call center czy działu obsługi klienta. Więcej informacji na stronie www.ivrapi.com.